Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Total War Shogun 2. Witajcie, moi drodzy. Okej, słuchajcie, cóż to ostatnio wzięliśmy, mianowicie stoczyliśmy kilka bitew morskich, które bardzo mocno raczej nie przypadły do gustu naszym przeciwnikom, bo ponieśli sromotne klęski. Jednakże to wcale nie poprawia naszej sytuacji, ponieważ ostatnio straciliśmy Harimę. Sporo się tu ostatnio dzieje, ale nasi przeciwnicy sami sobie podłożyli kłodę pod nogi, ponieważ wywołali nam tutaj bunt w Harimie, a zaraz potem ich wojska zajęły to, a buntownicy w międzyczasie zajęli ponownie Harimę, tym razem dla siebie. No i armia przeciwnika znowu musi odbijać Harimę, co mnie osobiście bardzo cieszy. Jednakże teraz, słuchajcie, powinno przykuć naszą uwagę sytuacja tutaj na północy. Mianowicie tutaj musimy rozbić do końca te pozostałości po siłach naszych wrogów Ikko, którzy ostatnio ruszyli na nas z kontratakiem, który bardzo mocno nam tutaj wszedł we znaki, ponieważ udało mi się zająć jedną z naszych prowincji. No i słuchajcie, na razie mamy taką sytuację dosyć mocno patową. Mam nadzieję, że ją odwróci pojawienie się kolejnej naszej armii. Po pierwsze, jedna nasza armia idzie z tego kierunku, aby wzmocnić tutejsze nasze siły, a tutaj formujemy już kolejną armię, której zadaniem z kolei będzie uderzenie tutaj na odcinek południowy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, sytuacja nie jest zła, ponieważ mamy już tutaj kolejnego generała. Tak więc myślę sobie, że jego od razu przerzucimy tutaj. Wyślę go gdzieś tu, aby tutaj już zaczął formowanie kolejnej armii. Dobra, wy się możecie połączyć. Tutaj jednak jest w tej grze bardzo istotne łączenie okrętów we floty. Dobrze, słuchajcie. Na razie myślę, zakończmy turę. No i zobaczymy, jakie decyzje tutaj podejmą nasi wrogowie. Hojo. Oj, chyba nam naszego kapłana tam Trochę pomęczyli. No i słuchajcie, armia Hojo rozpoczęła oblężenie Mimasake. Mimasake. Słuchajcie, to jest miasto, które już dwukrotnie opierało się siłą wroga i dwukrotnie garnizon tutaj zwyciężał. Słuchajcie, ja widzę, że oni mają tylko jeden oddział łuczników, co daje nam spore szanse na obronę. I myślę, że spróbujemy to wykorzystać, ponieważ mamy tutaj aż 8 oddziałów łuczników, którzy dobrze rozstawieni na murach potrafią zrobić niezłą sieczkę z sił przeciwnika. Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy, a więc ruszajmy, stoczmy tą bitwę. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj obronić. Okej, moi drodzy, jesteśmy. Dobrze, słuchajcie. Oni na pewno rozdzielą swoje siły, znając naszych przeciwników, mogę to stwierdzić z całą pewnością. Słuchajcie, naszym planem jest zrobienie czegoś takiego. Mianowicie tak, tu zostawimy jeden oddział łuczników. Tu zostawimy drugi oddział łuczników, a resztę naszych sił łuczniczych właśnie porozstawiamy w różnych ciekawych miejscach. Na przykład tak, tych rozstawimy sobie tu,
足軽弓手でございます。
tych rozstawimy sobie tu,
足軽の弓隊です。
tych dajemy sobie tutaj. Teraz tak, tych tu, tych tu.
足軽の弓矢隊でございます。
Jednych sobie zostawmy też tutaj. Ok, jak to wygląda? Myślę, że nie najgorzej. Dobra. Teraz tak, to jeszcze nie wszystko. Ponieważ tak, te oddziały. W sumie weźmy tu bardziej doświadczone jednostki. Waszym zadaniem będzie zabezpieczenie tego miejsca. Wy z kolei zabezpieczycie to miejsce. Tak jest. Wszystkim dajemy to. Zaczynajmy. Ok. Idzie też z tego kierunku.
Dobra, z tej strony. Czekajcie, pauza. Oni idą skąd? Stąd. Dobra. W takim razie my tutaj rozmieśćmy. Następnie te dwa oddziały. Już tak. Jeden rozmieścić się tu, drugi rozmieścić się tu. Ok. Na razie to tyle. Niestety muszę się w paru miejscach osłabić, aby odpowiedzieć na atak wroga. Ej, zagęścić ruchy. Wszyscy kurna zagęścić ruchy, bardzo was proszę. Ci się aż cofnęli. Dobra, jak tu sytuacja? Dobra, jesteśmy gotowi na ich przywitanie.
足軽の弓矢隊でございます。敵を合戦場から一掃せよ。
To jest. Włączmy sobie płonące strzały, chociaż wiem, że nie będziemy ich używać, będąc w zamku. Za bardzo. Dobra. Okej. Dobra. My tu zaczynamy ostrzał. To jest. Dobra, schodzą z koni. Myślę, że to jest odpowiedni moment do tego, aby ruszyć tutaj. Dobra. Jak tu sytuacja? Na spokojnie, na spokojnie.
弓手の足軽にございます。
Dobra, pauza. Wy, moi drodzy, ruszyć tu czym prędzej. Dobra.
Dobra, okej. Szybko. Zabierajcie stamtąd. No i bardzo ładnie. Teraz tak, jak tu sytuacja? No, pięknie. Pięknie, pięknie. Już prawdę mówiąc, do świętowania jeszcze daleko. Tak jest. My ich mamy po prostu zatrzymać tutaj.
拙者の命令は
Dobra, wszyscy zdążyli, zdążyli.
足軽の弓隊です。
We have captured their tower, my lord.
O, tutaj wchodzą. A więc tak. Robimy coś takiego. Wy, moi drodzy, tu. Wy też tu. Z kolei wy, tak, ten oddział cofnie się tu, ten oddział cofnie się tu. No. No i bardzo ładnie. Najbardziej oczywiście niepokoi mnie tutaj ten odcinek. Uderzyć.
Our general is in grave danger, my lord.
Uderzać. Co oni tu kombinują?
To jest bronić się twardo, moi drodzy. Niech połamią sobie zęby na naszej obronie. Skupić się na tych tu.
刀侍にございます。
Kurde, łupią w nich.
愛の速さ。
To jest wykrwawić siły wroga. Na tych potężnych umocnieniach. Dobra, ci spierdzielają. Aż miło się patrzy. To jest. Moi drodzy, potrzebujemy te oddziały. Jak najszybciej tutaj. Biegiem.
弓手の足軽に敵を合戦場から一掃せよ。
Nie wpuścić ich tu. No. Dobra, tych łuczników już tu naprawdę niewielu zostało. Przeciwnik rzucił do boju swoje doborowe oddziały. Nie ma. A jest, trzymać się, moi drodzy, trzymać się. Mamy ich.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
To jest. Wybić ich. No i o to chodziło.
Tak jest. Dobrze, moi drodzy, a więc zakończmy bitwę. Pięknie, moi drodzy, pięknie, moi drodzy, udało nam się ich zatrzymać, rozgromić ich armię. Słuchajcie, oni stracili prawie 2200 żołnierzy, myśmy stracili zaledwie 454. Jak na armię, w której nie było generała i składała się głównie z Ashigaru, to jest naprawdę niezły wynik. Bardziej pamiętajmy, że walczyliśmy głównie przeciwko samurajom. Tak więc, no, armia została rozbita w pięknym stylu, w pięknym stylu. Oczywiście, że go awansujemy. Generałów u nas... Znaczy tak, będziemy potrzebować ich jak najwięcej. Myślę, że jednego sobie za chwilkę wyżenimy w naszą rodzinę. Okej. Kolejny ród dołącza się do naszych wrogów, niestety. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie. Wszystko jest do ogarnięcia.
何用じゃ。
Okej. Oni się stąd wycofali. Ty ninja, zrób tutaj mały rekonesans. Dobra. Przyjrzyjmy się, co my tu możemy rozbudować. Dobra, tego na razie nie ruszamy, bo nie mamy za bardzo żywności. Jednak wolałbym mieć jakieś nadwyżki mimo wszystko.
はは、光栄の至りに 存じます。
Ta flota już jest troszeczkę zmęczona. Dobra, spokojnie.
どうぞ
ご用ですか。
お命じくだ。
To jest.
ご用ですか。
Wzmacniać, wzmacniać. To jest tak.
ご命令を。
Tych tu. Tu mamy kolejne 4 oddziały.
お命じください。
いつでも 戦いますぞ。
Ok, stąd jeszcze armię. Ruszają nasze wojska, to jeszcze kawaleria.
殿に従います。
No i ta armia w końcu zaczyna jako tako wyglądać. Moi drodzy. Dobra, teraz tak.
殿、ご 命令を。
Co my tu mamy?
光栄の至りに存じます。殿、ご命令を。
Teraz tak. Teraz tak, dobra, flotą myślę, że zajmiemy się za momencik.
殿、ご 命令を。
Ta flota tu.
冒険と栄光へ向けて。
Naprawić się. Ostatnio niezłych sukcesów żeśmy tu byli świadkami.
殿の た めならば。
ご用ですか。
Dobra, ten kolego się zaokrętuj tu.
お使 いします。
I wy go wyrzućcie tutaj na brzegu.
船を降りますぞ。
On sobie tutaj da świetnie radę.
殿、ま だ風はありますぞ。皆の者、出航用意。
Wracaj tu. A teraz tak.
殿、ご用でございますか。
Te siły ruszają tutaj.
殿のご随意のままに。
Jak najbardziej.
今は休まねば。
Teraz.
Dobra, słuchajcie, zerknijmy tutaj, z kim możemy tu jeszcze się dogadać. Na razie wszyscy nas cholernie nie lubią, co nie jest zbyt miłe. Może w końcu jakiś taki mały rozejm?
All your words disguised only an insult to our clan, not a sincere
Koleś, weź odpuść, co?
I do not expect. Speak your insolence.
Masakra po prostu. Z nikim się nie jestem w stanie dogadać.
Speak.
No, bałem się, że to jest po prostu strata czasu. No dobra. Teraz tak, zerknijmy sobie tutaj. Otóż tak. Tą hajtniemy sobie. A dajmy sobie na to, że z tym kolegą. Dobra. Dobra, dobra. Teraz tak, ciebie mógłbym mianować na przykład komisarzem do spraw wojny. Też finansów. Dobra, dajmy cię do finansów. Chociaż, czy ja teraz czegoś nie schrzaniłem? No właśnie. Tego dajmy wojny. Tak to sobie zróbmy.
今度は何用じゃ。
Teraz tak.
何なりとお申し付け。
Okej, oni tu nic nie mają. Tak właściwie mamy parę oddziałów Ashigaru.
世は満足じゃ。
A więc są odsłonięci. Moglibyśmy na nich spokojnie uderzyć, tak więc zróbmy to.
我らの命にかけて、
Ci uciekli.
の御ために、殿の御ために。
Ci też. Po prostu, kurde, nie mam z kim walczyć.
お呼びでしょうか。
Tutaj sabotujmy tą armię.
できて
Bardzo ładnie. Teraz
ご命令でしょうか。
przeliczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, 3 na 14. Mamy 14, to będziemy mieli 16, 17, jeszcze 3 później oddziały.
どうぞご命令を。ご命令でしょうか。
No ale to dobra, to ja sobie później uzupełnię tą armię przy użyciu jednostek uzbrojonych na przykład w Yarii.
ご命じを。お使いします。
Teraz tak, w takim razie, skoro tam nam uciekli skubańcy,
殿、ご命令を。はは。
my uderzymy tu. Tak, mamy 3 przeciwko 5. No dobra, w takim razie stoczmy tą bitwę. Nie chcę tego dawać automatycznie, bo jakoś tak nie jestem przekonany do tego, aby komputer dobrze toczył te bitwy morskie. A więc ruszajmy. Ok, moi drodzy, jesteśmy, więc rozpocznijmy rozstawianie naszej floty.
No dobra. Bierzmy się za nich. Gdzie oni są? Tam gdzieś są. To se włączcie, to se włączcie. Okej, ja tu mogę jeszcze miny morskie stawiać, chyba tego nie widzicie, bo mam chyba to zasłania na moja kamerka. Ale no dobra. Dobra, co te trzy okręciki tutaj chcą ode mnie? To jest wasz cel, moi drodzy. Dobra, w sumie zrobimy to tak. Przyspieszyć. Wy też. Płyniem. No. Pięknie przyspieszyliśmy. To jest. Naprzód. Śmiało, tylko śmiało. To jest. Mamy ich. Dobra. Zbombardować ich tam. I co? O kurde, działać. Co jest z wami? Brać się za nich.
No, ruszamy, ruszamy. Dobra, ci tu raczej szans nie mają z nami. Tam niezła rzeźnia się toczy. To jest. Tamtych żeśmy bardzo ładnie rozwalili. Dobra. Oni są świetni przy walce z większymi jednostkami. Wow. Ale z nim tu robimy rozróbę. Pięknie. No i to lubię. Pytanie tylko, czy nam zwieją. A, są rozbici. Już po nich. Dokąd, kolego? Uciekamy, co? A, już po nich. O, jeszcze się zajarali. A, idą na dno. Dobra. Tych tu zaczęliśmy pacyfikować. Niezła rzeźnia na tych pokładach.
No, w sumie już nie ma po co tutaj płynąć. Poczyściliśmy ich, moi drodzy. Okej, no więc słuchajcie, zdecydowane zwycięstwo, bardzo ładnie, tak więc zakończmy tą bitwę. Okej, moi drodzy, udało nam się zdobyć w tej bitwie dwa okręty, bardzo ładnie.
はっ、殿。
Wręcz przeuroczo. Dobra, w takim razie ta flota wraca tutaj.
皆、船を出せ。
Musimy się ponaprawiać.
殿、ご命令を。
Co z wami mam zrobić? Co ja mam z wami zrobić? Co? Dobra, na razie ruszycie tutaj do tego portu. Teraz tak, teraz tak, teraz tak, teraz tak.
護衛の 至り に存じます。
Wy się tu naprawiacie.
殿に従います。
Teraz tak, co ja tu mogę zwerbować? Dobra, wiesz co, kolego? Na razie będziesz tutaj w mieście. Nie potrzebujemy aż tylu armii. Znaczy, może nie, że nie potrzebujemy, ale nie będę w stanie utrzymać tak ogromnej armii. Jest to zrozumiałe. Dobra, my na razie tutaj troszkę przyhamujmy z rekrutacją ilości, z rekrutacją tych łuczników. Dobra, moglibyśmy uderzyć, ale na razie nie mamy za bardzo czym. Czekamy na tą armię,
命令をお待ち申し上げます。
która powinna tam dotrzeć w ciągu najbliższych kilku tur. O, na morzach na razie idzie nam nie najgorzej. Gorzej na lądzie. No ale słuchajcie, ta armia już stoi tutaj pod ich miastem, właściwie tym miastem, które nam parę odcinków temu haniebnie odbito. No i myślę, że będziemy tutaj w stanie nieźle podziałać z naszymi przeciwnikami. No cóż, moi drodzy, na razie myślę sobie, że tutaj zakończylibyśmy ten odcineczek. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Nie zapominajcie o playlistach w prawym górnym rogu. No i cóż, na razie, cześć i czołem, ciao, do następnego.